Dzień dobry. Kasia Prawda Świstelnicka, 7 czerwca 2023 i wiadomości z kwantowej rzeczywistości. Dziś o różnych rodzajach widzenia, których doświadczyłam osobiście. Na pewno są jeszcze inne rodzaje widzenia, których nie doświadczyłam i o których nie mogę się wypowiadać, bo po prostu ich nie znam. Natomiast chciałabym się podzielić z Wami kilkoma rzeczami, które wydają mi się ciekawe i poszerzające nas. I tak, kiedy patrzymy trójwymiarowym wzrokiem, widzimy obraz, który ma wysokość, szerokość, długość i głębię. Ale głębia jest tylko do pewnego momentu widoczna, tak? Zasłaniają nam głębię, powiedzmy, może to niefachowo brzmi, ale tak jak czuję, jak umiem to nazwać, materialne obiekty. W związku z tym, jeżeli jest dużo tej materii, gdzieś tam przed nami, na przykład w lesie, to widzimy tylko do pewnego momentu głębokość tego obrazu. No to jest jedno widzenie. Ono jest bardzo ograniczone, czego doświadczyłam wczoraj nad ranem, kiedy miałam przebłysk jasnowidzenia. I to jasnowidzenie było w tak zwanym śnie, przy czym nie był to sen, bo w śnie znowu widzimy, ale mamy oczy zamknięte, więc mamy jakby drugi rodzaj widzenia. To, co chcę teraz powiedzieć, to był taki przebłysk, który zdarza mi się we śnie. I tym razem nazwałam go jasnowidzeniem, bo inne formy takie w snach, no to oczywiście wszyscy mamy, tak, że coś widzimy gdzieś tam wewnątrz siebie, w tych portalach, którymi jesteśmy, a potem pamiętamy to lub nie. Okej. Mi się zdarzały takie sny, w których miałam jakby zooma, <laughs> takiego zbliżającego do jakichś obiektów i widziałam jakieś szczegóły właśnie, których normalnie by się nie widziało przechodząc koło tego i były one w niezwykłej ostrości, również czasami z dziwnym światłem, takim trochę innym niż na Ziemi. To, co zobaczyłam w tym przebłysku jasnowidzenia, a nazywam to w ten sposób, bo zostało to tak nazwane, właśnie w tym nie śnie, tylko w tym obrazie, który się pojawił na dosłownie parę sekund, to było coś, czego chyba doświadczyłam po raz pierwszy, ponieważ No i teraz muszę zebrać słowa, <laughs> żeby oddać to coś, co nie jest łatwo nazwać. Bo to zostało nazwane widzenie 5D. W momencie, w którym to zobaczyłam, a były to jakieś obiekty, nie jakieś specjalne, w sensie, że jakiś fragment krajobrazu, nie, po prostu nazwijmy to obiekty, bo tu nie umiem znaleźć innych określeń na to. Było połączone z wiedzeniem. To coś, co zobaczyłam, było połączone z wiedzeniem. I czym różnił się ten przebłysk jasnowidzenia od zwykłego widzenia? A mianowicie, czy też może jasnowidzenia 5D, bym to tak nazwała może. Mianowicie zobaczyłam te obiekty z innej perspektywy, czyli z góry i z przodu równocześnie, a także prześwietliłam je. Chyba to jest najlepsze określenie, które przychodzi teraz do mnie. Prześwietliłam te obiekty. Zeskanowałam, byłoby chyba zbyt <laughs> długotrwałe i takie nieadekwatne, prawda? Jakieś takie nieadekwatne. Więc prześwietliłam, zobaczyłam z dwóch, co najmniej dwóch różnych perspektyw. Równocześnie zostało mi pokazane widzenie 3D, czyli właśnie z przodu, z mojej wysokości, gdzie mam oczy. <laughs> Przepraszam, kablami macham od mikrofonu. Gdzie mam oczy, więc perspektywa zupełnie inna. No i jeszcze co charakteryzowało ten obraz? Wiedzenie właśnie, równocześnie, czyli taki pakiet informacji, który przyszedł, czym to jest, co mam z tym zrobić i ogromny poziom akceptacji. I takiego jakiejś wiedzy, która się aktywowała. Trudno mi nazwać tę wiedzę, ale to widzenie z innego poziomu jest niezwykłym doświadczeniem i na pewno we mnie już zostanie. Czy tam była miłość? Chyba nie zdążyłam tego odczuć. Również nie nastawiałam się na to, nie prosiłam przed snem, nie miałam żadnej intencji, żeby czegoś takiego doświadczyć. Po prostu się pojawiło. I wiem, że nie był to sen. Zostało to nazwane widzenie 5D. I tak Wam przekazuję. Czyli inna perspektywa, z góry, z dołu, z kilku stron równocześnie. Równocześnie. Akceptacja, rozumienie, że wszystko jest dobrze i prześwietlenie obiektu na wskroś. I jeszcze inne rodzaje widzenia, których doświadczam, no zdarzają się wtedy, kiedy pracuję, czytając z pola, albo też na co dzień, funkcjonując właśnie w takim interaktywnym polu. Czyli też więcej widzę, kiedy zamknę oczy.
Czasami jest to bardzo intuicyjne. Można nazwać to w ten sposób. Mam wrażenie, że wiem lub że widzę i nie boję się tego nazwać. To jest też coś, co ostatnio się okrzykuje kontaktem z Akaszą <laughs> i nie musimy tego tak nazywać. Ja wolę określenie czytania z pola. Więc to też jest oglądanie obrazu wewnątrz siebie, nie na zewnątrz, ale on nie jest taki ostry. Nie, zazwyczaj nie jest taki ostry jak to, co zobaczyłam w tym śnie. Mimo teoretycznie snu. Rozumiecie? Potrafimy przełączać się na różne rodzaje widzenia. Ach, i jeszcze jest coś, o czym prawie bym zapomniała. Ten rodzaj widzenia opisałam w nowej książce, którą wydałam, już jest dostępna, pod tytułem Archetyp Atlantydy w naszym przebudzeniu. Jest tam rozdział o nowego rodzaju widzeniu, którego doświadczyłam którejś nocy, bodajże sylwestrowej chyba nocy, <laughs> sprzed lat będzie 2,5 mniej więcej, tak? Bo wtedy właśnie urodziła się troszeczkę wcześniej, we wrześniu, a Sylwester to 31 grudnia według naszego czasu ziemskiego, nasza wnuczka. <laughs> I pamiętam po prostu ten okres, a właśnie więcej o nim piszę w książce, bo wtedy tej nocy zadziało się coś dla mnie też niezwykłego, a mianowicie wejście w barwy, wejście w kolory. Zawsze mówiłam, że kolory są ważne. Barwy to są wibracje. A zawsze mówiłam, że to jest coś, co nas prowadzi, że możemy komunikować się z barwami. No i właśnie raz jeden jedyny doświadczyłam wtedy, tej nocy sylwestrowej, takiego widzenia, które zaowocowało nawet nowymi słowami. Mianowicie, bodajże tak to się nazywało, emocjo barwy, kształtokolory, tak się nazywały. I mogłam wtedy wejść w środek koloru, wyobrażacie sobie? Bo my kolor zazwyczaj widzimy, prawda? Odbieramy na jakimś poziomie, widzimy tylko pewne spektrum, wycinek światła, który widzimy jako barwy. A ja wtedy w to weszłam, w tej nocy. A wrażenie niezwykłe światów, doświadczenia światów, które są dla nas zamknięte, kiedy patrzymy tylko naszymi skromnymi oczkami, trójwymiarowym wzrokiem.
Tak więc to chyba był też taki trochę wstęp do tego, co chciałabym powiedzieć, zapraszając Was do czytania tej książki, ponieważ niewątpliwie zmieni ona Wasze również widzenie. Ona transformuje Archetyp Atlantydy w naszym przebudzeniu. Moja nowa książka, obecnie dostępna w cudownie atrakcyjnym pakiecie z kursem Przebudzenie Kryształowej Atlantydy za jedyne 300 zł, dopóki trwa zrzutka. A trwa ona jeszcze tylko chyba tam 20 parę dni. A potem już będą zupełnie inne oferty, propozycje, pomysły na to, w jaki sposób przybliżyć Wam widzenie, które było nam dostępne na innym poziomie wibracji, zwanym Atlantydą, która nigdy nie zniknęła, lecz jest w nas nadal. Zapraszam serdecznie do kwantowej podróży przez świadomość. Wszystkie informacje pod nagraniem. Pozdrawiam.